Siemano, siemandero, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Szanowni Państwo, Scott LePage jest to gitarzysta zespołu Polyphia. Zespół Polyphia gra muzykę bardzo różną, od dosyć ciężkiej do dosyć polirytmicznej, do opartej gdzieś o elektronikę i o hip-hop. No chłopcy generalnie biorą wszystko, co najlepsze z różnych gatunków muzycznych i właśnie w ten sposób grają. Do czegoś takiego potrzebny jest dosyć uniwersalny instrument. No i rzeczywiście takim instrumentem jest gitara sygnowana przez pana e, Scotta. Gitara nazywa się K R Y S dziesięć. Jest to Ibanez z serii Premium, wyprodukowany w Indonezji, oparty o bardzo fajną konstrukcję Ibaneza, jaką jest Ibanez A Z. Ibanez A Z ostatnimi czasy jest bardzo popularnym instrumentem i mimo tego, że oczywiście jest to gitara, która ma w sobie bardzo dużo z klasyki, to jest to instrument na wskroś nowoczesny. No, porównując go na przykład ze Stratem, do którego można byłoby go porównać, no to tutaj są bardzo dużo jest obłości, bardzo dużo jest ergonomii i bardzo dużo jest po prostu takich różnych, wiecie, udogodnień, ułatwień dla gitarzystów właśnie. Tenże instrument dodatkowo ma ciekawą elektronikę, rozłączanie cewek, różne ciekawe łączenia tych, tych przetworników. W instrumencie jest również mostek Gotoha, bardzo ostatnio lubiany. Na pokładzie są również bardzo ostatnio lubiane Fishmany oraz gotochowskie klucze blokowane. No i jeszcze ten piękny marker na dwunastym progu, odnoszący się w jakimś sensie do Gibsona. Posłuchajcie, jak to zagadało.